Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Luz de Maria de Bonilla, orędzie Matki Bożej, do wszystkich dzieci Bożych, na czasy ostateczne. Umiłowane dzieci mojego niepokalanego serca, ja, jako matka ludzkości, jako matka każdego z was, idę towarzysząc wam w życiu, a w upadkach podnoszę was jako matka miłości, w każdym z was widzę mojego syna, każdego z was kocham całym moim matczynym sercem. Kiedy przyjęłam was u stóp krzyża, nie przyjęłam tylko niektórych, ale całe ludzkie pokolenie, aby być jednocześnie matką i nauczycielką. I tak jak przeszłam od bycia matką do bycia pierwszym uczniem mojego syna, tak też pragnę wstawiać się za wami, aby każdy z was był prawdziwym i wiernym uczniem mojego syna w tej chwili, w której myśli i sumienie człowieka, z jego własnej woli i wolnej woli, przestały wypełniać jego misję, a myśli i sumienie przywiązane są do kaprysów nieprzyjaciela duszy. W tej chwili towarzyszę wam bardziej niż w jakiejkolwiek innej chwili, abyście powrócili na drogę prawdy, jedyną drogę, która doprowadzi was do osiągnięcia prawdziwej pełni i życia wiecznego. Umiłowani moi, żyjecie w świecie, ale nie pozwólcie, aby to, co światowe, wdzierało się w was i prowadziło was na błędne drogi, na których znajdziecie jedynie zgubę. Przemoc człowieka w tej chwili sprawia, że ja, jako matka, mam zranione serce, a jako wasza orędowniczka przed moim synem, błagam za każdym z was. Sumienie zostało zaatakowane przez brak sumienia, ponieważ zło zawładnęło wami tak, że sami dobrowolnie oddajecie się w szpony zatracenia i perwersji. Zło wstrzykuje w człowieka gniew, ale człowiek patrzy na zło tylko poprzez diabła jako takiego i nie przychodzi mu do głowy, że diabeł jako taki kusi go i prowadzi do grzechu, ale w tej chwili nie tylko działa, ale utrzymuje wszystkie swoje macki w ciągłym działaniu, aby atakować człowieka nie tylko w jego egoizmie, nie tylko w jego ego, nie tylko poprzez jego wolną wolę, ale poprzez wszystkie środki, jakie ma w zasięgu ręki. Musicie wiedzieć, że pokarm człowieka w tej chwili nie jest taki sam jak w przeszłości i że to, czego używacie, jest bronią, która w tej chwili pozostaje aktywnie zatruwając wasze ciała, moje dzieci, także jeśli nie upadacie przez oddanie waszej wolnej woli złu, to upadacie przez choroby wywołane w waszym ciele przez to, co spożywacie.
Moim obowiązkiem jako matki jest nie tylko wzywać was do modlitwy, do pokuty, do miłości, do jedności, do braterstwa, do przyjmowania mojego Syna w jego ciele i krwi, do nieustannego odwiedzania go w tabernakulum, do przestrzegania jego przykazań. Ale mój obowiązek matki prowadzi mnie poza to, prowadzi mnie do zapukania do drzwi waszego sumienia, tego sumienia, które zostało zatrute i któremu pragnę z moją miłością przynieść odtrutkę, aby ponownie podjęło funkcję, dla której zostało stworzone w człowieku i na nowo otworzyło drzwi, aby mój syn wszedł w osobę ludzką. Interesy ekonomiczne mają w tej chwili prymat nad człowiekiem i nad życiem człowieka, i w mgnieniu oka upadek ekonomii doprowadzi człowieka do utraty zdrowego rozsądku, ponieważ będzie czuł, że jest pozbawiony wszystkiego, będzie czuł, że ma puste ręce, ale będzie to chwila, w której moje prawdziwe dzieci skorzystają z okazji, aby pokazać swoje dzieła i czyny, i pokażą mojemu synowi swoje ręce pełne obfitego żniwa dzieł i czynów na rzecz życia, miłości, bliźniego i braterstwa. Moje wezwanie dzisiaj, w tej chwili, kieruję do tych wszystkich moich dzieci, które z wielką miłością oddają się, aby prowadzić i pomagać swoim braciom i siostrom, aby nie zapomnieli, że tam, gdzie nie panuje braterstwo, nie panuje mój syn, ponieważ nie panuje prawdziwa miłość. Wzywam was, abyście byli pokorni, nie tylko w słowach czy w wyglądzie, ale raczej, abyście byli prawdziwie pokorni poprzez uczynki i działania, abyście nie udawali pokory, ponieważ ten, kto nie posiada pokory, nie może przynieść swoim braciom i siostrom słów pokory. Umiłowane dzieci mojego niepokalanego serca, każda chwila bardzo minimalizuje tę, która się zbliża, i to musi być dla was powodem, abyście przyspieszyli kroku i zaproponowali sobie radykalną zmianę życia. Musicie być światłem pośród tej gęstej ciemności, która spowija umysły i zatwardziałe serca większości waszych braci i sióstr. Nie pragnijcie przyjąć losu ludzkości, która na nowo ponosi porażkę, czując wyższość nad moim synem i nie uznając go. To była jedna z przyczyn upadku poprzednich pokoleń, a obecne powtarza na nowo ten sam błąd, sprzeciwiając się i nie słuchając mojego syna.
Nie uznajecie mnie za matkę, a ja wam to wybaczam, ale uznajcie mojego syna, Króla Królów i Pana Panów, uznajcie go w całym stworzeniu, uznajcie go w waszych braciach i siostrach, i bądźcie w najwyższym stopniu ludźmi, którzy rozumują, którzy obserwują i którzy używają daru inteligencji, aby umieć rozpoznać znaki tej chwili, które nie są niczym innym, jak tylko tymi, które pojawiają się przed końcem tego pokolenia. Cała natura drży i jest poruszona obojętnością i negacją moich dzieci, a jeszcze bardziej tych, którzy nazywając siebie tymi, którzy znają mojego syna, którzy znają teologię, zaprzeczają, że mój syn znowu się zbliża i że mój syn, jako król sprawiedliwy, daje każdemu z tych, którzy do niego należą, to, na co zasługują. Do ostatniej chwili, do ostatniego oddechu życia, człowiek musi walczyć o swoje zbawienie. Nikt nie jest zbawiony, dopóki mój syn nie ogłosi go zbawionym, dopóki ten człowiek nie da z siebie całego zaangażowania i walki poprzez swoje uczynki, aby uczynić się godnym zbawienia, ponieważ człowiek może upaść w jednej chwili, ale wy, dzieci moje, musicie powstać w tej właśnie chwili, w której czas się skończył i mój syn oddziela pszenicę od plew. Nie drżyjcie na widok szerzącego się gniewu, który ogarnia człowieka, lecz bądźcie pozytywnym biegunem, który przyciąga miłość i błogosławieństwo mojego syna ku ludzkości. Przeciwstawiajcie się negatywności człowieka miłością do mojego syna i do waszych bliźnich. Wzywam was do modlitwy, wierne dzieci mojego niepokalanego serca, za wszystkich waszych braci i siostry, którzy pozwolili, aby wróg zawładnął ich władzą umysłową i wystąpili przeciwko swoim braciom i siostrom, ale jeszcze bardziej wzywam was do modlitwy za wszystkich moich synów, którzy pracują w winnicy mojego syna, a nie są prawdziwi. Umiłowane dzieci mojego niepokalanego serca, ja, jako pierwsza uczennica, zapraszam was, abyście razem ze mną powiedzieli: Panie mój i Boże mój, wierzę w Ciebie, ale powiększaj moją wiarę, bo pokusa okrąża ludzkość, ale Twoja miłość przezwycięża to, co dla człowieka jest nie do pokonania. Tobie ufam, Panie mój. Umiłowane dzieci, bądźcie bojownikami, nie umniejszajcie siebie, jesteście dziedzicami Królestwa. Kocham was, błogosławię was. Matka Boża.
Błogosławię tę ziemię, tę ziemię szczególnie, tę ziemię, na której moje stopy stoją w tej chwili, aby zjednoczyć tych, którzy są moi w Najświętszym Sercu mojego Syna. Przyjmijcie moje błogosławieństwo i pokój mojego Syna.